Nazywam się, imię Konrad, nazwisko Jurkiewicz. Urodzony w 1931 roku, urodzony na terenie dzielnicy Widzew, przy ulicy Rokicińskiej, za wiaduktem był wybudowany dom czynszowy przez właściciela Zyndermana. Murowano, drewniano murowany taki. Na piętrze ja mieszkałem z rodzicami, rodzice mieszkali moi. Natomiast na dole był sklep prowadzony przez Żyda. Sklep kolonialny, gdzie było powidło i mydło, no tak to nazywać trzeba. No i tam się urodziłem. Zbieg okoliczności był taki, że na tym samym piętrze mieszkała pani Lenart, która była, no, nazywało się wtedy akuszerka, obecnie to jest położna. No i ta akuszerka właśnie odbierała mnie podobno i podobno przygotowała do przyjścia na świat. No, przeprowadziliśmy się tu na ulicę obecnie Czechosłowacką 46. Rodzice moi kupili razem tu z sąsiadem, to się nazywało parcela wtedy, i na tej parceli wybudowano ten dom, który istnieje do dzisiejszego dnia. Jest to dom drewniany, z bali takich drewnianych, który no, przeszedł w kompletną przyszłość, w przyszłych latach modernizację. No i tu rozpoczął się dalszy etap mojego życia. Ja całe życie spędziłem na terenie Widzewa. Mieszkałem. No, pierwsze lata tutaj, jak się przeprowadziliśmy, to był właściwie ten dom tylko stał i wokół były pola urodzajne i nieurodzajne. Tu, gdzie w tej chwili jest ulica Selekcyjna po prawej stronie, było żyto, prawda? Uprawa żyta była. Po lewej stronie tutaj za parkanem, przedtem się mówi, że to jest płot, bo to było ogrodzone płotem. Były to nieurodzajne ziemie. Rodzice moi pochodzą pochodzę z rodziny robotniczej. Tata pracował w łódzkich zakładach komunikacyjnych, nie wiem jak się to wtedy nazywały, jako konduktor na tramwajach. Mama natomiast pracowała w zakładach włókienniczych WIMA w charakterze przątki. Tata pochodził z Łodzi, mama też pochodziła z Łodzi i dziadkowie też tutaj, z tego co wiem, Piłsudskiego w okolicach ulicy Sarniej tam gdzieś mieszkali.
Przyszedł rok 1938, gdzie rozpocząłem edukację. Poszedłem do pierwszej klasy szkoły podstawowej. Szkoła mieściła się na ulicy Wilanowskiej. No i tam ukończyłem pierwszą klasę szkoły podstawowej. Były wakacje. Spędziliśmy bardzo ładnie wakacje też tutaj w okolicy. No i rozpoczął się następny rok i wiadomo, 1 września wybuchła druga wojna światowa. Wtedy wkroczyły wojska niemieckie, szkoły zostały zlikwidowane, została zlikwidowana nauka młodzieży. No, w okresie tym początkowym to odbywały się tak zwane komplety tajne. Tutaj nawet przychodziła pani, nauczycielka, która nas pewno 3-4 osoby uczyła tam matematyki, polskiego, historii i geografii. Ale to był krótki okres czasu, ponieważ terror, który nastąpił przez władze niemieckie, był taki, że za nauczanie polskich dzieci w tych tajnych, w tajnie groziła nawet kara śmierci. Jeszcze jakiś czas prowadziła, tylko już u siebie i tam przychodziliśmy w różnych godzinach, żeby zmylić, prawda, władze niemieckie, ale też w niedużym okresie czasu i na tym zakończyła się moja edukacja. Pierwsze, co było takie drastyczne dla nas tutaj, dla Polaków, zostały zlikwidowane wszystkie urządzenia radiowe. Za słuchanie radia, za posiadanie radia groziła kara śmierci. No, nie, no, początkowo tu mieszkaliśmy razem. Rodzina była cała, nic nie było rozdziału rodziny. Mieszkaliśmy tu obok, mieszkał Niemiec obok, który no, w pewnym sensie nam trochę pomógł w pewnym okresie, także nie mogę powiedzieć złego słowa o tym sąsiedzie. Mieszkaliśmy tutaj, no oczywiście warunki były trudne, no bo brakowało jedzenia, brakowało wszystkiego, brakowało opału, także w okresie okupacji wykorzystywaliśmy tylko jedno pomieszczenie, kuchnia, gdzie mieszkaliśmy całą rodziną i to pomieszczenie było opalane węglem. Więc w roku 1944 mama, pracując jeszcze w dalszym ciągu w tych zakładach widzewskich, które już wtedy były zakładami produkującymi włókna sztuczne, i została wywieziona do Miejscowości Boleszyn. Jest to okolice Uniejowa, 10 km od Uniejowa, to są lasy uniejowskie, ponieważ tam Niemcy zaczęli okopywać się przed nadejściem ofensywy wojsk radzieckich. Tam była zatrudniona przy, może nie kopaniu tych rowów, prawda, oporowych, bo to wykonywali mężczyźni, natomiast kobiety musiały te boki ściany obukładać gałęziami. Tam przebywała do okresu wyzwolenia. Taty też wtedy praktycznie nie było, bo został zwolniony też z zakładów tych komunikacyjnych z tramwai i pracował jak w zakładach ślusarskich, pracował po 12 godzin, także praktycznie ja byłem tutaj, mieszkałem praktycznie sam i musiałem zabezpieczyć dla siebie i dla taty wyżywienie. A wiadomo, że żywności nie było, wszystko było na kartki, wszystko było tak zwanym erzacem. Masła to nie było, tylko była margaryna. Była tak zwana marmolada, która składała się z buraka pastewnego, zabarwionego burakiem czerwonym. Staraliśmy się, żeby zabezpieczyć to jakieś wyżywienie. Między innymi ja, jako już chłopiec, no wtedy pewno 9 lat czy 10 lat, już nie pamiętam, często od czasu do czasu chodziłem na pieszo do Nowosolnej, ponieważ w Nowosolnej była mleczarnia. I tam można było, oczywiście też potajemnie, dostać mleko pełnym składzie. Bo tu u nas tylko było tak zwane mleko, no, my to nazywaliśmy odciągaczką, bo to była właściwie woda zabarwiona mlekiem. W roku 1944, pod koniec właśnie okresu okupacji, mama przysłała mi przez kogoś taką pocztówkę wykonaną z drewna, to było brzoza, kora brzozowa, na której właśnie wypisane była data, wypisane było miejsce, no i życzenia, bo świąteczne, prawda, życzenia świąteczne. I jednocześnie dostałem z tym kostkę masła. To było dla charakterystyczne, prawda? Przez kogoś to zostało przysłane. Skąd to masło? Ponieważ osoby, które tam pracowały na tych okopach, dostawały przydział masła po to takiej małej kostce. Mama tam komasowała te masło i po prostu dla syna przysłała. No, było to taki gest Prawda, dla mnie no bardzo, bardzo przyjemny. Po ukończeniu szkoły podstawowej w roku 1947, później poszedłem do Państwowe Technikum Przemysłu Włókienniczego przy ulicy Żeromskiego w Parku mieści się w Parku Poniatowskiego, ono się w tej chwili jeszcze mieści. No i później okres Politechniki, no i przydział pracy do zakładów, wtedy się to nazywały zakłady, Państwowe Zakłady Przemysłu Bawełnianego imieniem Hanki Sawickiej, w których to przepracowałem niedużo, tylko 40 lat. No, przechodziłem różne szczeble zatrudnienia, od praktykanta, tam majstra, gdzie interesowało mnie farbiarstwo w tym zakładzie. No i do emerytury byłem kierownikiem Wydziału Farbiarni. Mówiłem, no rodzice, prawda, ale stać ich było wtedy na to, ponieważ pracował, a tata pracował na tramwajach, prawda, była to zawód taki państwowy. No kupił tą parcelę tutaj, prawda, i ze względu na to, że tam musiał płacić czynsz. Czynsz wtedy był bardzo drogi. Natomiast no tu wybudował ten dom, jak mówiłem, to dom, prawda, drewniany z bali. No i tu mieszkaliśmy. Mieszkamy do dzisiejszego dnia, no co powiedzieć, no więcej, no. Bo jest tak, był okres, że ja rzeczywiście 30 lat tutaj nie mieszkałem. Ja mieszkałem w blokach, ale zawsze marzyłem o tym, zresztą żonie też mówiłem i żona też marzyła o tym, żeby nie mieszkać w blokach, żeby się przeprowadzić, mieć domek z ogródkiem i tak dalej. Wcześniej zmarła mama, w roku 1995 zmarł tata. No postanowiliśmy z żoną, że zastanowimy się nad tym, żeby zamieszkać tu. No, przeprowadziliśmy ekspertyzę tego domu. Wszystkie dane mówiły o tym, że warto w ten dom inwestować i w roku, gdzieś do roku 2000 przeprowadziłem generalny remont, to znaczy zostały tylko ściany. Przecież kiedyś to tu nie było kanalizacji, była wody nawet nie było, tu trzeba było nosić wodę wiaderkami z ulicy Edwarda. Całe życie na terenie Widzewa, prawda? No to kocham za to, że jest to dzielnica sprzyjająca dla rozwoju społeczeństwa. No wiadomo, nie był klub sportowy, był Było boisko, w tej chwili jest boisko nowe, prawda? Była hala sportowa drewniana, rozsypująca się, w tej chwili jest hala sportowa. No wiadomo, są ścieżki, gdzie młodzież może, rowerowe, gdzie może się wyszumieć, prawda, na tych ścieżkach jeździć, zwiedzać. Wspomnienie to może takie było, ale to jest przykre takie wspomnienie, że no, ja tego dobrze nie pamiętam, ale podobno, ale to nie wiem, czy to można nagrać, to nie do nagrania jest. Podobno tam ktoś trzymał kozy. Obok tego domu tam takie były domki i tam ktoś trzymał kozy. Ja tam gdzieś tam chodziłem i po prostu ten podobno kozioł czy coś wziął mnie na rogi i przewrócił. Ja do dzisiejszego dnia ja mam znak po tym, rzeczywiście. No to ale to takie z dzieciństwa zupełnie, które no.
No bardzo dobrze. Kozy są tutaj jakieś, nie wiem, <laughs>
Który znak taki jeszcze jest do dzisiejszego dnia pozostałości.
No i bardzo ładnie.